Cześć, z tej strony Kacper. Dziś zapraszam Was na krótkie rozpakowanie, konfigurację oraz pierwsze wrażenia z użytkowania Xiaomi Mi Watch Lite. W opakowaniu razem z Xiaomi Mi Watch Lite znajdziemy ładowarkę, poza tym jest jeszcze instrukcja obsługi. Zestaw nie jest więc zbyt rozbudowany, ale wszystko co najważniejsze jest tutaj umieszczone. Jedyne czego brakuje to adaptera sieciowego, jednak myślę, że coś takiego powinniście mieć w domu. Sam zegarek jest wykonany zaskakująco solidnie. Koperta jest wykonana z twardego tworzywa sztucznego, które jest matowe. Oprócz tego mamy gumowy, bardzo przyjemny w dotyku pasek. Całość jest połączone ze sobą, a zakładając na ręku możemy skorzystać z klamry, a także dodatkowej opaski. Zegarek pewnie leży na dłoni, dodatkowo nie waży zbyt dużo, przez co naprawdę noszenie go nie jest ani trochę uciążliwe. W tej kopercie od spodu mamy podstawowe czujniki, o których więcej opowiem w pełnej recenzji. Mamy też pin do ładowania. Na prawym boku mamy klawisz zasilania, a od przodu jest jeszcze ekran. Ma on przekątną 1,4 cala, jest to ekran TFT i co ciekawe ma on automatyczną regulację jasności. Sporym zaskoczeniem dla mnie jest konfiguracja tego urządzenia. Byłem wręcz pewien, że ten zegarek konfiguruje się w aplikacji Mi Fit, podobnie jak chociażby w przypadku Mi Bandów. Tutaj w ustawieniach jednak nie mamy takiego urządzenia, łączenie jako opaska czy zegarek nie działa, a powód jest banalnie prosty, ponieważ po prostu to nie ta aplikacja. Do korzystania z Xiaomi Mi Watch Lite potrzebujemy aplikację Xiaomi Wear, która jest dedykowana do zegarków. Po jej pobraniu musimy się zalogować lub założyć nowe konto. Jeżeli zakładamy, to podajemy numer telefonu lub adres e-mail, podajemy kilka swoich podstawowych danych i dopiero wtedy będziemy mogli połączyć się z urządzeniem. Konfiguracja jest jednak bardzo prosta, nie powinna zająć dłużej niż kilka minut. Jedyne, o czym warto pamiętać, żeby była to koniecznie aplikacja Xiaomi Wear. Ciekawostką jest to, że jeszcze przed konfiguracją po przesunięciu od góry do dołu wyświetli nam się kod QR, który możemy zeskanować i dzięki czemu dostaniemy się właśnie do aplikacji. A jakie podstawowe opcje ma ten program, to już będę oczywiście omawiał bardziej w recenzji, jednak no takie pierwsze wrażenie jest bardzo pozytywne, bo zegarek wyświetla bardzo czytelnie godziny i powiadomienia. Po wciśnięciu klawisza mamy też kilka ikonek odpowiadających różnym funkcjom. Obsługa jest bardzo intuicyjna i ogólnie ten zegarek robi bardzo pozytywne pierwsze wrażenie. Zabieram się więc za intensywne testy. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, piszcie śmiało w komentarzach, bardzo chętnie na nie odpowiem. Zachęcam także do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, a tymczasem ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!